Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w Polskim Radiu R D C, w mojej audycji Porozmawiajmy o piosenkach. Ja nazywam się Marcin Nierubiec, a dzisiaj dwójka wspaniałych gości, Sylwia Przybysz i Nick Kent. Hi.
Witamy, cześć.
Hello.
E, Sylwia, zacznę od ciebie. Mm, przychodzisz do nas, e, do mm, studia właśnie z nową piosenką nagraną z Nickiem, Somebody Else. Powiedz, jak doszło do waszej międzynarodowej współpracy.
Bardzo ciekawie. Myślę, że jest to mimo wszystko moc internetu, bo um, Nicka piosenki znalazłam w internecie e, i postanowiłam się do niego odezwać. Akurat byłam w Stanach i zaproponowałam, że możemy się spotkać w studiu, mam tam świetnego producenta i po prostu może spróbujemy zrobić coś razem. I się udało i zrobiliśmy. Także bardzo fajnie. Jest to fajne, fajne doświadczenie, myślę, że i dla mnie, i dla Nicka.
Uh, Nick, uh, were you surprised when uh, Sylwia uh, wrote you uh, on Instagram, probably, yes?
I was, yes. Yeah. It's always cool to see how music kinda crosses borders, though, and I was very excited.
E, Sylwia, zaczynałaś, e, można powiedzieć, na YouTubie, bo nagrałaś tam mhm. dosyć pamiętny cover, prawda? E, z kolei Nick e, zaczynał też, chyba to była piosenka Chris, Chrisa Browna, e, którą on e, zaczął swoją karierę. No i chciałem zapytać, jakie miałabyś rady dla młodych właśnie artystów, bo często, wiesz, nie wiedzą, jakie pierwsze kroki stawiać, czy właśnie nagrywanie na TikToku, covery to jest taka dobra podpowiedź, czy coś innego może?
Powiem szczerze, że to się bardzo dynamicznie zmienia. Faktycznie zaczynałam na YouTubie, nie było jeszcze wtedy Instagrama, nie było TikToka, więc mogłam się wypowiedzieć w, w temacie YouTube'a, natomiast nie wiem, czy teraz wstawianie filmików na YouTube'a dalej e, działa tak samo jak kiedyś. Teraz chyba jest to bardziej Instagram, TikTok.
Tutaj takie zasięgi, tak.
Tak, ja tak naprawdę dwa miesiące temu zaczęłam używać TikToka, <laughs> więc w, w temacie TikToka ciężko mi się wypowiedzieć.
O proszę.
Na pewno jest to bardzo fajny sposób na komunikację z widzami. Instagram tak samo. A jeżeli chodzi o, ogólnie o nagrywanie i, i pokazywanie siebie w internecie, to uważam, że mimo wszystko trzeba się nie poddawać. I, i nawet jeżeli gdzieś tam osoby z naszego bliskiego otoczenia nie popierają lub niekoniecznie wspierają, to i tak jeżeli się czuje, że chce się to zrobić, to ja uważam, że warto.
To samo pytanie kieruję do Nicka. Nick, do you think that TikTok is uh, a platform which allows artists to grow because uh, former it was radio, maybe YouTube, and how is it in the States right now?
Yeah, I mean, I think it definitely, whatever's, whatever's connecting on TikTok is connecting everywhere. So it's a great place to kind of find your audience and test out new songs. And, uh, really, it helps people grow for sure. It's helped me.
Teraz pytanie kieruję do Sylwii, naszego gościa. Sylwia, nagrywałaś też duet z Jeremim Sikorskim, chyba był też zespół Werba, Mezo, nawet D J Remo. Przez chwilę też mi się wydawało, że taka współpraca zaistniała i nawet dosyć popularna. Czy mm, duety to twoja specjalność? No bo teraz Nick.
Nie zastanawiałam się nad tym. Bardzo ciekawe pytanie. Duety są na pewno bardzo rozwijające, bo zderzają się no trochę tak dwa światy muzyczne. Każdy ma jakieś swoje tam upodobania i, i swoje sugestie i swoje doświadczenie. I to jest na pewno ciekawe i uważam, że powinno być tego więcej, bo to jest rozwijające.
No i wspaniałe doświadczenie, prawda, właśnie takie duety.
Dokładnie.
Teraz pytanie do Nicka, na początku po polsku, a później po angielsku. Niedawno rozmawiałem z moją koleżanką, no i pytałem, jaki jest jej ideał faceta. No i ona powiedziała, no dobrze Marcin, gdyby to był ktoś z zagranicy, bardziej taki otwarty, żeby był przystojny, śpiewał, grał na gitarze, no i żeby surfował. No i tak sobie pomyślałem, że chyba w gościu mamy takie, takiego <laughs> właśnie gościa. Nick, I uh, recently talked with my friend, a girlfriend, and I asked what is the ideal of a man for her? And she said, well, it could be good if he was from abroad, maybe from the States, if he could play the guitar, handsome, maybe a model, and he uh, knows how to surf. So I said, you know, I know a guy.
Ah, that's pretty perfect.
<laughs> No.
Yeah.
<laughs> But uh, tell me about your modeling career, because I've read that you've, Uh, apart from uh, singing and, you know, uh, creating your songs, you're also a model, you're going to acting classes. So tell me more about it.
Yeah. Well, I started with acting in commercials when I was like ten, and then my agency brought me over to modeling. And then I just realized modeling was a way for me to go from Oregon to California and pursue this dream that I've been doing since I was eight. So modeling is how I pay my bills, and it's allowed me to continue.
Create music, yes.
Yes, yeah, and do what I love. So I'm very grateful.
Tutaj Nick bardzo ciekawą opowieść nam tutaj właśnie opowiedział, że właśnie jako dziecko, nawet dziesięciolatek, był modelem w reklamach. Teraz mówi, że właśnie trochę może zapłacić za różne rzeczy właśnie będąc modelem. Tutaj ma jakby też okazję się skupić na muzyce, no i dzięki temu przeprowadził się z Oregonu, skąd pochodzi i studiował, do Kalifornii, tak? Sylwia, chciałem cię zapytać, bo ty imponujesz nie tylko internautom, ale w ogóle wszystkim chyba ludziom właśnie, że godzisz karierę piosenkarki, trochę influencerki też z rolą mamy, bo jesteś mamą trzech e, pięknych córeczek. Pozdrawiamy twojego męża, Janka.
<laughs> Pozdrawiamy.
No i chciałem zapytać właśnie, jak ci się udaje godzić właśnie tutaj rolę mamy z piosenkarką, bo to chyba trudne jednak.
Wydaje się, że może być to trudne, natomiast my mamy bardzo grzeczne dzieci i będę o tym mówić, że to myślę jest bardzo pomocne. Mamy też duże rodziny, które nam pomagają. No i myślę, myślę, że to jest taki przepis na, na to pogodzenie wszystkiego razem. I też w sumie wróciłam do śpiewania dzięki dzieciom, bo mnie trochę zainspirowały do tego. Ja miałam długą przerwę od muzyki, taką około sześć lat. I pamiętam, że um, wtedy mówiłam, że no nie zamierzam wracać do muzyki, ale jak zobaczyłam, że nasze dzieci zaczynają śpiewać i widać, że mają tą muzykę we krwi, stwierdziłam, że no kto im pokaże lepiej ten muzyczny świat niż mama.
Niż mama, no tak, tak.
Więc, więc zainspirowały mnie i, i teraz śpiewamy razem.
A powiedz, one też myślą o jakiejś, no bo są bardzo malutkie jeszcze, prawda? Chyba tam o jakiejś karierze piosenkarek, tam jak mają takie marzenia, że biorą, nie wiem, dezodorant i śpiewają, tak? Czy...
Dokładnie tak robią, szczególnie najstarsza.
Ma pięć lat aktualnie i robi cały czas koncerty i nas na nie zaprasza.
A, no proszę.
<laughs> Przebiera się, właśnie tworzy sobie mikrofon i naprawdę ma świetny ruch sceniczny, więc myślę, że jest duży potencjał.
No, przy takich rodzicach skazana na sukces, <laughs> także nie mam wątpliwości. Uh, Nick, I would like to ask you, um, because recently you went to Nashville, is Nashville a must-go place for the songwriters? Tutaj zapytałem właśnie Nicka, czy, bo był niedawno w Nashville, właśnie, czy Nashville jest takim miejscem, że każdy artysta, który pisze piosenki, musi tam przebyć.
Uh, I would say definitely. Um, that was my first time being there and first time writing there, and it was incredible. There's music just flowing out of every single corner, every single building. And, uh, I'm actually going back in like three weeks to finish up some of the songs, but it's so cool.
Oh, cool.
I mean, everyone records live, and it's similar to L A, but it's just the energy's different a little bit.
But they go like to the pubs, uh, they play there or more into studio, like songwriting uh, camps, something like this?
I mean, it's kind of both. You can find in the at night, there's all of the bars that have multiple levels with bands on every level, but also obviously there's so many studios and producers there too, so you can do both.
Ah. No tutaj Nick mówi bardzo ciekawe rzeczy, że właśnie w Nashville mnóstwo rzeczy się dzieje, jako jeśli ktoś jest songwriterem albo songwriterką, no to zapraszamy z Warszawy i nie tylko, <laughs> żeby tam pojechać i tam wszystko się dzieje na różnych szczeblach, czyli właśnie mamy i puby, gdzie właśnie jest kilka scen, można tam występować, ale także, tak jak właśnie go zapytałem, takie songwriting campy, gdzie mamy zespoły właśnie producentów, muzyków, którzy, którzy właśnie sobie muzykują, piszą piosenki, także Nashville to jest takie miejsce, które warto odwiedzić. E, proszę Państwa, nadal jesteśmy w magicznym polskim Radiu R D C. Teraz pytanie do Sylwii. E, może pytanie banalne, ale muszę je zadać. Jakich masz ulubionych wykonawców, na których się wychowałaś, a teraz może kogoś nowego odkryłaś dla siebie?
Um, gdy byłam młodsza, byłam ogromną fanką One Direction i Justina Biebera.
A,
I w sumie też dzięki temu wrzuciłam pierwszy cover, bo tak w sumie zaczął Justin Bieber, wrzucając cover na y, YouTube.
no to prawda.
Więc, więc trochę mnie to zainspirowało. E, W tym momencie słucham wszystkiego po trochu. Słucham bardzo dużo swoich piosenek. Mam aktualnie nagranych bardzo dużo piosenek przygotowanych już do wydania. I tak sobie się zastanawiałam nad tym ostatnio, że od kilku miesięcy w ogóle już nie słucham innej muzyki. <laughs> Cały czas mam w, zapę- w zapętleniu nowe utwory, bo naprawdę są dla mnie świetne. Uważam, że naprawdę są e, bardzo dobre i nie mogę się doczekać, aż je wydam.
No właśnie tutaj może wrócę do jednej piosenki, bo był taki poprzedni singiel Przy Tobie. Tutaj zwróciłem uwagę, bo bardzo jest fajny ten rytm tego reggaetonu, ale też są takie właśnie słowa, które mówią o różnych emocjach.
Tak. Mhm.
Tak samo ta nowa piosenka, do czego chciałem też nawiązać, no bo to jest też taka trudna historia miłosna, prawda, że w kimś się zakochujemy, ale jednocześnie w tej osobie niekoniecznie zostajemy w relacji, no bo życie się układa.
Dokładnie.
No to powiedz coś tro-, trochę więcej, co cię inspiruje w sensie tekstów.
Bardzo różnie. Jeżeli chodzi o pierwszą piosenkę, e, zainspirowała mnie moja relacja z moim mężem.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc jest, jest to po prostu piosenka o, o takiej miłości, o uczuciu, które wręcz zatrzymuje czas. E, a jeżeli chodzi o drugą piosenkę, jest bardzo smutna. E, jest to piosenka o rozstaniu, ale nie takim e, z negatywnymi emocjami, tylko bardziej z takim, mówi, mówi o takim pogodzeniu się, o takim, to jest taka, takie dojrzałe rozstanie. I jest bardzo, bardzo taka chwytająca za serce, szczególnie jak się ją przetłumaczy na polski, bo zrobiłam to od razu, gdy piosenka powstała i, i chwyta inaczej.
No to proszę Państwa, słyszeliśmy już tą piosenkę w naszej audycji, ale zachęcamy też do zobaczenia teledysku, bo jest bardzo ładny, taki liryczny, także zapraszamy na kanał Sylwii Przybysz.
Dokładnie.
E, to samo pytanie do Nicka. Nick, the same question for you. What artist did you listen? Because I read that you've, uh, your father was listening to the Beatles and uh, also the Rolling Stones, but uh, what artist do you listen now?
Hmm.
What do you have on your playlist?
Oh man, I love, I mean, all of those bands still, the Stones, the Kinks, the Who. Um, but I mean, a lot of like, uh, uh, who do I like? Still a lot of Justin Bieber, Daniel Caesar, um, Luke Hemmings of Five Seconds of Summer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, I mean, it's, it's all Japanese house. It's like, yes, there's, I mean, so many.
Japanese house. Oh, that's interesting. Mm-hmm.
I, I could pull out my Spotify right now, but it kind of, I'm always finding inspiration from different people, and it's the fun of it.
Bardzo ciekawe rzeczy właśnie tutaj mówi Nick. Słucha bardzo różnych artystów, ale też pojawił się Justin Bieber, tak jak u Sylwii, także Justin <laughs> Bieber rządzi. Ale też właśnie mówiłem, że jego ojciec słuchał właśnie Rolling Stonesów, Kinks, prawda, Beatlesów, także klasyka. Ale mi zaskoczył, ponieważ słucha też japońskiego house'u. No to dla mnie zupełne <laughs> odkrycie. Proszę Państwa, wracamy do naszych gości i rozmowy w Polskim Radiu R D C. Sylwia, mam do ciebie takie pytanie, bo byłaś na wielu koncertach, ale czy miałaś taki jeden koncert, który na przykład szczególnie cię jakoś zauroczył, po prostu właśnie, nie wiem, że jakiś taki szczególny moment, że pojechaliście z mężem na jakiś koncert, czy na przykład w młodości właśnie koncert, myślę, o kurczę, też chcę, chcę być, chociaż wcześniej zaczynałaś, prawda, jako piosenkarka, ale no czy miałaś jakiś taki jeden albo dwa na przykład jakieś ulubione koncerty właśnie, takie momenty tak zwane?
Tak. Dokładnie pomyślałam o dwóch. Staram się jeździć na większość koncertów, jakie tylko się pojawiają tutaj w Polsce, ale też za granicą, bo patrzę też na koncerty trochę um, z innej strony. Ja patrzę też od strony organizacyjnej, jak to wygląda, bardzo mnie to interesuje.
A.
I jeżeli chodzi o takie koncerty, dwa, które zapadły mi bardzo w pamięć, to był pierwszy koncert Justina Biebera w Berlinie.
A.
To były ogromne emocje dla mnie jako dla wielkiej fanki. I, i koncert Little Mix w Londynie. To był, to nie był zbyt duży koncert w porównaniu do na przykład, nie wiem, koncertu Justina Biebera, ale naprawdę jeżeli chodzi tak o mm, organizację, e, układy taneczne i show, no to naprawdę na pierwszym miejscu mogę go <laughs> postawić. Także zapamiętam go na pewno na bardzo, bardzo długo.
No to proszę Państwa, zachęcamy do kupowania biletu na koncerty Sylwii Przybysz, ale także <laughs> Justina Biebera, jeśli ktoś <laughs> oczywiście ma takie możliwości. I takie same pytanie do Nicka. Same question to you, Nick. Do you have some concerts that you reckon as your most uh, favorite in the States, uh, maybe even small concerts?
Hmm.
Yeah, I mean, I, oh man, the nineteen seventy-five definitely stands out. They are incredible live. Matty Healy's vocals are just unreal, and the showmanship and like performance art aspect is really cool. Um, a Blind Pilot is a band that I grew up listening to.
Mhm.
They're from Oregon, and that's a much more intimate show, but watching them just create, it's totally acoustic and it's them in the crowd, and watching the kind of magic of that with these songs I grew up with. That's another one.
No tutaj, proszę Państwa, dwa, dwie grupy, czyli tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty, prawda, i Blind Pilot. Trochę mi się kojarzy Stone Temple Pilots, ale to jest inny zespół.
Mm-hmm.
No i proszę Państwa, znowu robimy przerwę muzyczną, bo audycja jest bardzo dynamiczna, jak widać dynamiczni goście, no <laughs> więc dynamiczna audycja. I teraz pytanie, co zagramy? I zagramy, proszę Państwa, piosenkę Vabank. To był kolejny przebój Sylwii Przybysz, bardzo energetyczny, Vabank. Sylwia, chciałem cię zapytać, bo już trochę jesteś w show biznesie, o jakieś właśnie twoje porady też po raz kolejny dla młodych osób, no bo wiadomo, że życie artysty to są dobre momenty, ale też te trudniejsze. I z czego jakby jesteś po latach najbardziej dumna?
Hmm, trudne pytanie. Miałam bardzo dużo też takich gorszych momentów i na pewno nie jest to bardzo łatwa droga, ta, którą wybrałam, mimo wszystko teraz, na przykład po czasie i nawet po tych gorszych momentach, to bardzo się cieszę, że mam taką pasję, bo ona uskrzydla i, i właśnie aktualnie dostaję mnóstwo wiadomości od fanów, że promienieję. <laughs> Myślę, że to widać, a to wywodzi się z tego, że wróciłam do muzyki, więc myślę, że jeżeli ktoś czuje, że ma jakąś pasję i chciałby się w niej realizować, to trzeba dążyć mimo wszystko do samego końca i walczyć o swoje marzenia.
A ty miałaś taki moment w życiu, jak byłaś małą dziewczynką, że pomyślałaś sobie, no chcę zostać życie wokalistką, że na przykład pamiętasz taki moment właśnie, nie wiem, że rodzice zwrócili uwagę, że coś z tym twoim śpiewaniem jest takiego ponadprzeciętnego, czy nie wiem, na przykład babcia, tak jak w przypadku było Ochmana, że dziadkowie tam zobaczyli, że Krystian Ochman świetnie śpiewa i tam go, wiesz, dalej polecali.
Gdy byłam małą dziewczynką, chciałam zostać fryzjerką.
Fryzjerką, a widzisz.
<laughs> Tak, i w sumie chciałam zostać tą fryzjerką bardzo długo, bo też chciałam iść do takiej szkoły, żeby się kształcić w tym kierunku. Natomiast śpiewałam od zawsze. Ja mam duże rodzeństwo i całe moje rodzeństwo śpiewa. Była nas piątka, jest nas piątka i wszyscy śpiewamy, więc śpiewałam w szkole, śpiewałam z siostrami na różnych konkursach, na różnych apelach, śpiewałam w kościele. Ta muzyka była gdzieś zawsze w naszym domu i, i śpiewaliśmy zawsze razem. Więc, więc siłą rzeczy tak, tak zostało.
Ale super właśnie, że masz takie różnorodne doświadczenia, bo to chór, prawda, te różne występy i to też później procentuje i to jest taka, wiesz, skarbnica, do której można wracać.
Dokładnie.
Uh, Nick, uh, I would like to ask you, because uh, being an artist nowadays is um, on the one side is something very beautiful, but on the second side is something very difficult. Um, so um, uh, what do you think about young artists who are struggling now to survive in the market because it's very tough?
Mm.
Uh, what would you say to them?
Well, I think that's an important question, so I <laughs> appreciate you asking it. Um, I think it's just really important to stay grounded in the work and what you're doing and why you're doing it, and having everything you do, the first goal to impact yourself, because then you're less affected by other people. And really, it's just like, it, it's easy to get a lot of other people's opinions really quickly with social media. And so it's, it's a lot, it's a lot more grounded if you already have that kind of foundation and then you share it. Um, that would be my advice.
Tutaj bardzo ważną rzecz Nick powiedział właśnie, to jest takie słowo grounded. Ciężko to przetłumaczyć na polski, natomiast chodzi o to, żeby być trochę osadzonym właśnie tu i teraz, żeby, wiesz, mieć świadomość swoich zalet, prawda, tego dokąd idziemy, skąd przychodzimy, ale też, żeby cieszyć się tym momentem, który jest, czyli na przykład cieszymy się nagraniem piosenki, czy jakimiś innymi rzeczami. Proszę Państwa, robimy znowu przerwę na muzykę i teraz będzie utwór Sylwii Przybysz, Nowa. Polskie Radio R D C, a w studiu dalej moi goście Sylwia Przybysz i Nick Kent, z czego się bardzo cieszę. Sylwia, chciałem cię zapytać, kiedy dostajesz piosenkę albo sama zaczynasz pracę nad piosenką, co jest dla ciebie najważniejsze? Bo często wykonawca dostaje jakąś rybkę, prawda, jakiś beat albo coś. No, czego szukasz, żeby cię coś zafascynowało? Czy ty raczej zaczynasz od swoich tekstów na przykład, czy bardziej czekasz na taką prewkę po prostu, można powiedzieć?
Bardzo różnie. Często jest to sam beat, który od razu czuję, że gra mi gdzieś w sercu, ale najczęściej mimo wszystko jest to linia melodyczna.
Tak.
Jeżeli jest taka chwytliwa, to ja to wyczuję od razu.
Czyli nawet jak ktoś zagra na pianinie, to jesteś w stanie to usłyszeć, tak.
<laughs> I dokładnie tak, dokładnie tak. I lubię też wybierać piosenki i wybierać ogólnie bity na podstawie tego, jakie są akordy.
A, to ciekawe.
Lubię konkretne akordy, konkretne połączenie, więc um, mam jakieś takie swoje sprecyzowane um, gusta.
Mhm. No to proszę Państwa, trzeba się w takim razie wsłuchać w piosenki Sylwii i tam zobaczyć <laughs> właśnie, od czego e, tam się zaczyna. E, Nick, e, when you are working on a song, what is the first most important thing? Is it a beat? Is it a groove? Maybe some chords or some lyrics? How do you start to work?
It really, it can happen a few different ways. There's like, for me, there's different avenues into a song. So the two most common are a chord progression that speaks to me, and usually it has some dissonance or something interesting to it.
Mm-hmm.
Or there's lyrically something I really want to talk about, and there's like a phrase that captures it in an interesting way, and so then I'll pair chords with that. But it's always kind of one or the other, and then quickly joined, and then it's off.
And you're open to working with producers and other songwriters, or you are like Bob Dylan, you're only <laughs> working with yourself?
No, I mean, I, I love collaborating. I think it's the most exciting and beautiful part of all of this, 'cause it really does bring us together.
Collaborating.
And I mean, I'm in Poland right now because of it. So I think it's beautiful, yeah.
Yes, it's a miracle, yes. Wonderful.
Tutaj Nick powiedział, że jest otwarty na współpracę z producentami, że właśnie mogą się różne magiczne rzeczy zadziać, tak jak tutaj duet właśnie z naszą Sylwią Przybysz, także dzięki takim kolaboracjom właśnie takie fajne piosenki powstają. A też powiedział, że też dla niego ważne są jakieś pochody akordów, tak zwane cztery często, to już ja dopowiadam dla Państwa, cztery magiczne akordy, których używał przecież Beatlesi, Ed Sheeran, prawda? So it's some the same chords that everybody uses, but in of course different ways. No i też właśnie coś takiego w słowach, co chwyta za serce, jest takie niepowtarzalne. A teraz wracamy Państwa do muzyki i będzie, proszę Państwa, piosenka pod tytułem Czas. To była piosenka Czas naszego gościa Sylwii Przybysz. Niestety czas nas powoli goni, <laughs> także przechodzimy do kolejnego pytania. Sylwia i Nick. Czy, no i to jest pytanie właśnie, czy Nick miał okazję zobaczyć jakieś ładne miejsca w Warszawie. Did you get a chance to see something beautiful in Warsaw?
I have many beautiful things. Um, that's m-, one of my favorite parts about being anywhere is just walking. And so, uh, I've been able to explore Old Town, saw the castle. Um, yeah, it's, it's been amazing. I love just sitting at like a pub with like a beer and just watching people. So I did that yesterday and it was a lot of fun.
O. Tutaj Nick mówi, że właśnie spodoba mu się starówka, też zamek, lubi sobie siedzieć właśnie w pubie, obserwować innych ludzi, tak jak każdy artysta chyba. No i że bardzo mu się tutaj podoba. So we're happy you like Warsaw and hope to see you soon again. Sylwia, mam do ciebie jeszcze takie pytanie. Czy masz jakieś ulubione kierunki podróżowania? Niekoniecznie musi być to świat, może być Polska, ale no jakbyś teraz miała wolne właśnie z mężem, córkami, gdzie byście pojechali?
Myślę, że Dominikana. Jednak byliśmy, byliśmy już tam z mężem e, kilka razy, nawet często wybieramy ten sam hotel.
Dominikana! O.
Byliśmy tam z dziećmi i myślę, że w tym roku przydałoby się nam właśnie również wybrać się w ten kierunek.
O, no to trzymamy kciuki, żeby się udało mimo <laughs> różnych zajętości.
Dziękujemy.
Nick, do you have a, a favorite um, place to travel? I mean, in the States or somewhere else?
Mm.
If you had time, where would you go?
I mean, I love Hawaii a lot.
Mm.
Um, just, yes, I'm a surfer and I like to just be in my sandals all the time, and it's humid and warm, which is good for the voice.
Because you're a surfer. Yeah. Um.
But, um, I also, I mean, I love just seeing the world. So I've been around Europe. I would love to travel through Southeast Asia and been to Australia. I love that. So yeah, all over really.
O. Tutaj właśnie no wszyscy chyba są otwarci na podróże. Tutaj właśnie słyszeliśmy, że Nick był na Hawajach, no bo jest surferem, jak sam powiedział, także lubi chodzić po piasku w sandałach. No i też podoba mu się w Europie, no i marzy mu się środkowa Azja, z tego co zrozumiałem. Moi drodzy, powoli musimy <clears throat> kończyć nasze spotkanie. No chciałbym, żebyście na koniec pozdrowili słuchaczy Polskiego Radia R D C, także może pierwsza zacznie Sylwia.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy Polskiego Radia R D C.
And Nick, can you say hello to the listeners of Polish Radio for You?
Hello, listeners of Polish Radio for You.
Ja bardzo dziękuję Wam za to spotkanie. Moim gościem była Sylwia Przybysz i Nick Kent. Ja nazywam się Marcin Nierubiec. Audycję realizowała Karolina Sudoł. Jeśli chodzi o streaming, Julia Kasprzak. Do usłyszenia i zobaczenia także na YouTubie w Polskim Radiu R D C.